Unlucky rundka, unlucky rundka, Runda druga!
Jak wiedzieliście, że Wafel jest impostorem.
O tym, co nexe
Ta rola polega na tym, że mogę stać się niewidzialny i zabić.
Nie odzywaj się, nie odzywaj się, nie odzywaj się.
Skupcie się, skupcie się.
Oj, co tam nexe? O, nexe jest moim GA! Nexe jest moim GA. Dobra, zajebiście, zajebiście, robimy to.
Dawaj, dawaj, bij, halo! Ja tu siedzę i czekam.
Co powiesz, bladii?
Dobra, spokojnie.
Powiem, że znalazłem ciało.
Spokojnie, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, cicho.
Na wejściu w dekontaminacji dolnej.
Na wejściu od której strony admina?
Od specimena.
Może bladii nie zauważył, może nie zauważył. Ja liczyłem, że ktoś przyjdzie ze specimena i dlatego stałem na tym wencie, bo liczyłem, że ktoś przyjdzie ze specimena i zgłosi tamte ciała i ja przetrwam, rozumiecie?
Prawdopodobnie.
Ale bladii przyszedł z drugiej strony.
Zostało sprzątnięte, ponieważ były dwa
On mi pokazywał, że to jest jego GA, aha, to my bad.
Janitora.
Nie wiedziałem, Nie wiem, jak miałem to wiedzieć.
To ja coś powiem. To jest bardzo ciekawe.
Błagam, niech to już się skończy i niech nikt mnie nie pyta o nic.
Jak od tamtej strony chciałem? Przeszedłem przez dekontaminację i
Jeżeli to nie jest bladii, to ktoś 100% przewentował z laba do tego. Bo widziałem na adminie dwie osoby.
No to dobra, to ja przy wencie widziałem stojącego grafa, przy tym wencie, który się łączy z biblioteką.
Powiemy, że w storage'u skończyłem rundę jak coś. Ej, powiem wam szczerze, stresuje mnie wasz wzrok.
Nie, ja mówię, że ja widziałem ciebie przy wencie,
Stresuję się, że powiem jakąś głupotę i będzie Ale nie dlatego, że boję się, że wyjdę na głupka, tylko nie chcę zjeść, bo chcę to wygrać po prostu, chcę to wygrać.
tam się ten went łączy z ofice'em. ja wiem, Okej. To w takim razie
widziałem i też nie widziałem, żeby
Dziwne jest to, że jestem taki cichy.
górna dekontaminacja, nie wiem, gdzie był AB.
Ja byłem przy wejściu do komunikacji. Ja przebiegłem z laboratorium.
Okej, plaga?
Ja jestem obok komunikacji.
Blaki?
Ja jestem z Mangim na tym specimenie.
Ja jeszcze.
Ale nie widziałem
Ja mogę potwierdzić.
Ja jeszcze.
W sensie jestem z Mangim na specimenie.
Dokładnie tak jest.
Tak, ja was widziałem. Jak
Ale wy macie jakieś podejrzenia co do tego
Nikt mnie nie pyta.
Tak, bardzo duże.
no tak, bo w sensie Po drugiej stronie drzwi nie przebiegałem
Nikt mnie nie pyta, okej.
Szybciej niż my przez specimena.
Nie,
Ale nie głosujcie na niego, bo z ostatnie sekundy są.
Nie na Getsu, totalnie lecisz teraz, nie wiem, czy masz jakieś...
Dobra. Okej, bladii mnie nie zauważył, jak dobrze.
Ale generalnie Przebiegłem.
Jak dobrze. Dlaczego się nie odzywałem w tej rundzie? Bo widziałem taki chaos w labie, że nie miałem żadnych podejrzeń i nie chciałem się wyrywać i wtrącać, bo znam, że już za dużo gadam. To jest moje alibi.
Mam Guardian Angela dalej. Ktoś wziął mojego GA? bladii jest moim GA! <laughs> O wow, ale zajebiście!
Mangetsu jest tutaj, dobra, tutaj nikogo na razie nie ma. Blaki, bladii idą tu. On idzie do mnie. Tutaj ktoś idzie. Dobra. Tutaj. Electrical, okej. Wychodzę stąd.
I stanę tu. Szybko, szybko, uciekaj, uciekaj. Dobra, i stoję tu. Tu nikt nie wejdzie przez całą rundę. Tu nikt nie wejdzie przez całą rundę, ja tu będę stał i będzie luz, chociaż nikt mnie też nie zauważy. O, to ja po prostu... Dobra, dobra. No.
Mangetsu i ktoś jeszcze zginął właśnie dosłownie teraz w security.
Też dobrze, że się ukryłem, ale może nie dobrze, że nie mam alibi, nie mam alibi, nie?
W wencie w elektryku, w wencie w elektryku.
Mandzio, bo ty byłeś w medbayu i pobiegłeś w lewo, tak?
Ja byłem w medbayu, pobiegłem w lewy dolny róg do O2, zaczął gasnąć światła, pobiegłem do elektryka, szukałem ciał.
Okej. I ktoś jeszcze był w medbayu, byłem ja, Katon, Mandzio i czwarta osoba, ale nie pamiętam.
Graf, Katon, Blaki, czy ty tam, czy to tajemniczy tam był?
Znowu powiem, że...
Nie było, ja jestem na drzewku i robiłem downloada.
Gdzie oni byli? Muszę słuchać, gdzie oni byli, żeby powiedzieć miejsce, w którym nikogo nie było.
Bladiego, że tego nie zrobił. Bo
Tajemniczy, możesz sobie odmienić nick.
Ja mogę Gryfa potwierdzić.
Będę tu pytany.
Odmień sobie nick na Discordzie z powrotem.
A, sorry.
Kto był w storage'u? Kto był w storage'u?
Storage'u?
Bo słyszałem, że ktoś powiedział, że był w storage'u. Aha, teraz nic nie powiem. No bo ja byłem w storage'u, ja tam nikogo nie widziałem.
Tak coś mówił?
Nie, nikt nie mówił, że był w storage'u. W elektryku mówili, że...
A, no to mi się przesłyszało.
W elektryku, że w wencie ktoś siedzi.
Dobra, nie, bo Harminder był, no to może się...
Nie Katon, nie Graf, nie Blaki.
Dobra, Ale już może to było niepotrzebne, ale przynajmniej się odezwałem, gdzie skończyłem.
Gdzie były
Więc...
Loversi? Nie, to nie byli loversi.
Co znowu to samo? No przecież ja nie tłumaczę się! Ja byłem w storage'u, tylko się zapytałem, kto był? Kto był? No kurwa, no muszę coś zrobić!
No, w elektryku, no tak.
No dobra, w porządku. No to
Bo zaraz by się mnie pytali, gdzie byłem. To, a ja usłyszałem, że ktoś był w storage'u. Więc musiałem się do tego odnieść.
Ja ciebie nigdzie w ogóle nie widziałem.
On mówił, że w storage'u niby, no.
A plaga?
Ja?
Ale jestem podejrzany, jestem podejrzany.
W całym miejscu.
Długa droga przede mną, ale no jest lepiej niż na początku, jak grałem w tego Amonga.
Czekamy na tego minutowego taska po prostu.
No nie słucham ich, muszę się skupić, bo gadam sam ze sobą.
I na pewno tam widziałem Bladiego
To jest błąd największy, jak jestem impostorem. Że zamiast się skupić, to wiecie.
Sobie. Była niezła impreza.
I poszliśmy do admina potem i tam się skończyło.
Poszli do admina, to potwierdzam, prawda.
Czy chcemy strzelać?
Ale w kogo strzelać, Mandzio?
To jest pytanie do Katona, to jest pytanie do Katona, Grafa, Blakiego i Tajemniczego.
Bo tak naprawdę no, Plaga albo Zgorzyk takie mają ten, nie?
między kim jest decyzja?
Myślę pomiędzy Zgorzykiem a Plagą.
Nie warto mnie, nie warto.
Ja tak samo myślę po prostu.
Ja tylko obserwuję, informacje szukam.
Mnie warto.
Mi ułatwia robotę, jeżeli z tej dwójki Plaga zginie, ale nie chcę
Ale co ty obserwujesz w komunikacji?
Powiedziałem, że jestem niedaleko.
decydować.
Z Ejbim muszę coś pokminić.
I nie mówię więcej i nie myślcie za dużo o tym, proszę.
Ja skipuję.
Ja bym
jeszcze skipnął.
Dobra, kit, skipnęli, zajebiście i teraz lecę z Ejbim i zabijamy dwóch. Jakoś.
Na siebie.
Tak myślę, nie? W tej rundzie alibi, no, w tej rundzie alibi. Alibi albo z tym, z Ejbim. Polecę z nim na razie, polecę z nim na razie, żeby nie było podejrzeń w moją stronę. Możemy zabić ich dwóch? Z Elektrikala i zabić ich dwóch? Ejbi nie chce?
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, no, <laughs> no Natan, czemu to robisz?
Dobra.
I tutaj staniemy. I elektrykala wyłączymy. AB, ja to chciałem ci zrobić. Okej, jest okej, jest okej!
Dobra, To są...
jest okej!
Nie, czekaj, czekaj, bo blackmailer może. Okay.
Nie mam.
Nie, bo zawsze jak jest blackmail, to jest to uciszenie.
Dobra, generalnie sprawa wygląda tak, killerzy chodzą w duecie.
Tak, Blaki był na kamerach, nie widziałem ciebie.
Tak.
Ja
Z tajemniczym.
Dobra, ja powiem tak, te kille lecą tak, Katon, Graf, Blaki,
Bardzo dziękuję, Okej, Dawidek.
Nie, ja wam powiem, co się wydarzyło. Bloody był moim Guardian Angelem, ja nie wiem, co się z nim stało.
Ja wszedłem z AB do O2 i tam robiliśmy taski.
No ja potem pobiegłem, wybiegłem z elektryka i pobiegłem w stronę
Katon, Graf, Blaki, co o tym myślicie?
Tajemniczy ze mną i Katonem robił weaponsy.
Gdzie masz ciała?
Przed labem.
No to jest...
No to tak, po tej stronie mapy na pewno Katona nie było, bo byłem z nim nad elektrykiem. Jeżeli AB robił
No to Blaki z Katonem też biegają w duo w ogóle.
Nie,
Nie, my się spotkaliśmy losowo.
Nie, pod koniec.
Czy ty, Mandzio, jesteś pewien, że w tamtej rundzie na pewno ta czwórka, co wy byliście w tym elektryku, nikt nie zabił?
Tajemniczy, gdzie ty byłeś teraz?
No my w elektryku kończyliśmy
z Grafem i Katonem.
Dobra, nie mnie i AB'ego naraz.
Nie koniec, tajemniczy.
Nie Chociaż może niepotrzebnie mówiłem, że byłem z AB.
Nie wiem, gdzie pobiegł później.
Nie było was teraz.
Ale musiałbym i tak jakieś alibi znaleźć. Tak to bym nie po prostu
zanim nie odstrzeli.
Jako co miałbym?
No ja w ogóle nie widziałem.
Ale czemu? Wytłumacz to. Ja tego nie rozumiem, wytłumacz to.
Ale
nie rozumiem na siebie.
No czego wy się śmiejecie, nie rozumiem, to pytam.
Ale...
Na siedmiu nie wywalajmy, proszę was, naprawdę. To jest głupi pomysł, że mnie w tym przypadku.
Duży sus na Natana i mniejszy na Ebiego, mniejszy na
Ja boję się, Graf, że to będzie zaraz koniec gry po prostu i tyle.
Dokładnie.
Znaczy
ja szybko.
też mi się zdaje.
Kończy się 25 sekund na killa, od razu leci double.
Ja AB'emu bym ufał, bo on się cały czas trzymał rzeczywiście z Bladim i ja to widziałem, jak oni się za rączkę trzymają. I nie wiem, jaki byłby sens, jak AB by odwalał Bladiego, nie? Chyba że
Słuchajcie, no to teraz słuchajcie, jeżeli Bloody był guardianem AB'ego, to się trzymali razem i Bloody ignorował wszystko, co robił AB.
No i co, no i zabiłem go.
Nie, drugi impostor mógł go odjechać, albo
AB, błagam na Mandzia, AB, błagam na Mandzia, bo ja mam tego double shota, dobrze, że mi przypomniał.
No ale trzymałem się z nim przez większość rundy.
Ja wywalę Mandzia, mam dwa T.
On na chwilę odbiegł i dosłownie ktoś go zajebał.
No to mógł nie odbiegać.
Mandzio, i też zauważmy, że no, ty możesz być zabijający, bo jednak zgłosiłeś dwa ciała z rzędu chyba.
Dobra, ja uważam, że powinniśmy to skipnąć w tym momencie.
Ja też.
Katon, Blaki, tajemniczy, ja bym się zaczął martwić o pozycję Grafa. Tak mam podpowiem waszej tej trójce, bo ja pewnie zginę niedługo.
Ja też prawdopodobnie mogę zginąć niedługo, więc jakby
Daj ktoś na Mandzia, ale double shot to nie dwa, to jak to działa, no? Dobra, nie patrzę na czat, bo mi będziecie... Chociaż co mi macie spoilerować w sumie? Nie, dobra, przyznam się. Nie, ja myślę tylko o sobie, jak jestem impostorem i w ogóle nie analizuję gry, w ogóle. Myślę tylko o... Nie słucham ich. Gdybym słuchał ich, to by było 100 razy lepiej, nie?
Dobra, nice, nice.
Jezu, dziękuję za ten
Dobra, proszę tutaj wytłumaczyć, a więc
się stało?
Dziękuję.
Katon zabił Grafa.
Dziękuję za ten przycisk, dziękuję wam.
Dobra, ogólnie
Dosłownie zabił na moich oczach.
Ja ale właśnie to przebiegałem obok was, nagle się cofam i widzę, kurde, report i tajemniczy teraz mówi, że Katon.
Jest
Kto to mówił, że zabiłem?
Ja.
Tajemniczy. No dobra, no to wszystko jasne. Graf był ogólnie moim tym medykiem, został ujebany przez tajemniczego i zawalić.
Nie, nie zostałem, nie. Ja byłem przy wejściu do laba i widziałem.
Dlatego się z nim trzymałem cały czas.
Poczekajcie, poczekajcie, to mógł być Morphling przecież.
Nie.
Nie no, przecież
No
Nie, bo my tam byliśmy w tym labie i cały
Katon potwierdza, że tam był.
Dosłownie Katon
czas, od bardzo długiego czasu widzieliśmy się wszyscy.
Katon potwierdził, że tam był i ja zobaczyłem, że tam były trzy osoby.
Biegłem razem.
Tak, ja zobaczyłem, że właśnie AB tam szedł, później poszedł i ja się tego...
Jeszcze Zgorzyk tam był.
Byłem też, ja też to widziałem.
Czyli ja rozumiem, że wszyscy tam byliście teraz, tak?
Tak, byliśmy.
Wszyscy.
Tak, trójkę byliśmy, tak.
A odszedłem kawałek, widzę, że ktoś mojego medyka upiera i tajemniczy mówi, że ja jestem.
To czemu on miałby zabijać?
To byłeś ty.
A, teraz 50-50.
No
Ja mogę ugotować tą grę w następnej rundzie, tylko muszę przeżyć. Na pewno...
Okej.
Impostorów, jest dwóch impostorów.
Ale nie zdążymy bloki, musimy
No to albo tajemniczy jest jesterem, albo impostorem.
Tak, w końcu grałem coś! Duży stres!
Nie jestem
Chłopaki, dlaczego wy w ogóle nie bierzecie pod uwagę, że to może być Morphling i możecie się mylić?
Może trochę błędów.
Dlaczego nagle straciliście do siebie zaufanie?
Ale czemu ty mówisz, że to może być Morphling, jak mówię, że widzieliśmy Katona od dłuższego czasu?
Mandzio, nie może być to Morphling.
Morphling by się już od...
Widzieliście Katona od dłuższej pory i na waszych
Tak.
Tak.
No tak, no tak.
oczach zabił Otako po prostu.
Tak.
No, słyszysz, Mandzio, co oni Słyszysz, co oni pierdolą, Mandzio?
Albo zrobił to Katon, albo tajemniczy.
Dobra, ja chcę tylko powiedzieć.
Mnie Graf całą grę czyścił. Całą grę mnie czyścił. Był moim medykiem.
Dobra, ale ja Dobra, ale ja chcę tylko
No to może być to tajemnicze, no właśnie nie wiem, któryś z was to musiał zrobić.
No ja właśnie chcę powiedzieć, że ja widziałem, jak wy tam w trójkę byliście i teraz tak.
Robić alibi teraz na alibi na tarczy.
Mógłby to być Morphling, ale rzecz wygląda tak, że pierwsze dużo czasu minęło, więc jeżeli tak by wszedł do laba, stał tam ze 3 sekundy, wyszedł, no to już dawno by stracił tego przebranie.
Czemu oni nie podejrzewają supera, kurwa, co jest? Co to jest Undertaker? Dzięki, Janio Danio, bardzo mi miło za 2 miesiące, dzięki.
Ale powiem ci tak, Dobra, dokończ, no.
Czekaj.
Czy widzieliście cały czas Eybiego, jak padło to ciało, jak ciało padało, czy widzieliście Eybiego?
Ja nie widziałem Eybiego wtedy, on chyba wtedy już wybiegał, jeżeli się nie mylę, ale
No to chuj wiesz, czy był superem, czy wybiegał, czy go nie było.
Nie, Złapał mi report, byłem obok tego ciała. Druga sprawa, dobra, powiem tak, Katon nie ma sensu, żeby zabijał swojego medyka, jeśli rzeczywiście Graf był jego medykiem, no to wydaje mi się, że to zrobił tajemniczy.
A mi się wydaje, że to zrobił AB, jestem uparty na AB'ego.
No,
Dobra.
Ale nie, no ja trochę nie kumam, bo...
Ja daję na Eybiego, ja daję na Eybiego.
Po prostu tajemniczy.
Mandzia tam nie było, my widzieliśmy, co się stało, ale ufamy na to, co powiedział Mandzio.
Ja uważam, AB, że ty ze Zgorzykiem jesteście.
Tajemniczego.
Ja uważam, że AB, bo
Jaki on jest mądry.
Tajemniczego.
Jeśli tajemniczy nie jest impostorem i tak na mnie gada, to jest
Tak
Zagłosuj na O, dobra.
Dobra, nice.
Czego, bo wydaje mi się, że AB nie zabiłby Bladiego, który był jego guardianem.
Nice, nice, nice. Ale Mandzio jest geniuszem, nie? Stanleyo, dziękuję za 2 miesiące.
Co to Mógł ktoś inny go zabić.
Bo po prostu jest profesjonalistą, może też kiedyś dojdę do tego.
Ktoś inny mógł go zabić.
I teraz przy następnym głosowaniu Black jest snitchem, ej. Black jest snitchem, trzeba go zabić. Kurwa, mnie tam nie było. AB, o
No.
Nie!
On był szeryfem! Nie! 2 sekundy!
No, czy ktoś został w takim razie? Moje potwierdzenie.
Czy jest szeryfem Katon?
Jest jakiś nie, dobra.
Być może.
Czyli skoro AB był impostorem, to Katon musi mieć inną rolę zabijającą i wtedy zabił w labie.
Albo szeryfem.
Albo z szeryfem, no może tak.
Albo to rzeczywiście Katon tak każdego pozabijał.
Ja się pogubiłem.
Nie, nie. Wydaje mi się, że Zgorzyk jeszcze został, albo Mandzio. Blaki wydaje mi się, że nie, ale
Czyli no to co, to ty jesteś...
Mandzio raczej mniej.
Dobra, moment, no to przedyskutujmy. Ty jesteś szeryfem, który też zabił Abiego, bo mnie przy tym fragu nie było, bo Mandzio mnie widział dosłownie przy stole.
Dobrze, dobrze.
Zgorzyk stał przy stole.
Owszem, jestem szeryfem, Abiego był impostorem albo neutralem.
Dobra, to ja powiem tak. Zagłosuj szybko na Zgorzyka, Katon, zanim cię
Ej, k***a, nie zrobiłem tego, przysięgam, to by był strzał w kolano! To by był strzał w kolano, k***a! To jest tak abstrakcyjne, ej, co ja mam teraz zrobić?
Ja
Ej, moim zdaniem Mandzio leci w...
No.
Ej, Mandzio sobie zrobił tą narrację i robi ze mnie idiotę, bo jestem nowy w tej grze i zabił Katona teraz, samemu mi to wkładając do ryja.
Dobra, Zgorzyk, ja wiem, że tatuś AB cię wziął za rączkę i ciebie zaprowadził ze sobą przez wszystkich crewmate'ów, jakich zapierdoliłeś
No, Czemu mi umniejszasz? Jakbym był impostorem, to moim zdaniem by to tylko i wyłącznie dzięki moim umiejętnościom bym tutaj doszedł, ale autentycznie...
Najbardziej jest to, że Blaki jest zajebistym zabójcą, że mógłby sobie robić alibi i jednocześnie zabijać i mam bardzo ciężki wybór teraz.
A dla mnie jest to...
Natan, coś ci teraz powiem.
No co?
Ja czekałem na ten moment cały czas. Jestem kurwa snitchem. Wydaje mi się, że już i tak we mnie nikt nie strzeli.
A no tak, ty mówiłeś to w poprzedniej rundzie, nawet claimowałeś, no.
8 tasków mam kurwa zrobionych, nie widzę impostorów jeszcze, bo report poleciał.
Zgorzyk. Aha.
I teraz impostor widzi mnie, kim ja jestem. I wydaje mi się, że Mandzio może być kurwa, tak wyleciał teraz na mnie,
Dobra, Blaki, nie, ja ci mówię, ja jestem mystykiem, dlatego ja zawsze mówiłem, gdzie są fragi, biegałem za nimi, mówiłem, w którym kierunku, że właśnie byłem w biegu.
Kim ja jestem?
Non-stop cały czas próbowałem dojść i napierałem na Ebiego, żeby go wyjechać.
Guesa już nie poleci, Gues już nie poleci, bo już poleciał na Katona, więc już nie ma Guesa, więc można sklejmować.
Kim ja jestem? Dajcie mi nazwę szybko! Investigator!
Ja jestem mystykiem. No
ja jestem investigatorem.
No to same
I ja uważam, że Mandzio był na początku, ja tą grę siedzę i obserwuję. Mandzio jest geniuszem w tą grę, nie oszukujmy się. Był na początku przy dwóch fragach, sami dawaliście podejrzenia.
Jeżeli ta gra się skończy jak poprzednia, to będzie jeszcze jeden strzał w tej grze.
Ty teraz manipulujesz strasznie.
Nie manipuluję, błagam cię, Blaki, proszę cię, błagam, nie rób tego naprawdę.
Ja też już oddałem swój głos, moim zdaniem.
Blaki.
Ja już nie wiem co. Ja nie chcę cię emocjonalnie brać. Ja nie chcę cię emocjonalnie brać, nie?
Ale kurwa, Blaki, wiesz co, mogłeś już mnie kurwa wyjebać, wolałbym być wyjebany. Ja pierdolę.
Jaki to ciebie, Mandzio?
Mówiłem, kurwa, od pierwszej rundy do
To chyba! Mam to! Wygrałem z jebanym Mandziem! Przepraszam, troszeczkę.
Idę, kurwa, do lawy skoczę.
Mam tu kliknąć, tak? No nie wiem, ja nie wiem, wydaje mi się, że tak. Reaktor, włącz reaktor.
Co mam zrobić? Zabij ich reaktor. Nie, nie wiem, o co wam chodzi. Nie wiem, o co wam chodzi. No jak ktoś tu przyjdzie, to go zabijam. Nie, stresujecie mnie. No ja muszę zostać przy stole. Dobra, sorry. Może jednak nie wygrałem jeszcze z Mandziem. Ja się boję, boję się, bo nie ogarniam tej gry, kurwa. Nie wiem, jak mam ich zabić, jak nie wiem, gdzie są. Oni mogą zrobić taski? Nie wiem. Tak! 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 Tak jest!
Ja kliknąłem tego wołta
Ja
Tak! Dobrze!
Ja pierdzielę, ale jazda!
Mi tak Mandzio szkoda, on tak to rozkminił już 4 rundy temu.
Ej, Mandzio, ty jesteś w tą grę. Jeszcze Mandzio na jednym głosowaniu, Mandzio na jednym głosowaniu po prostu powiedział, kto jest impostorem, nie?
No mi też się tak zdawało.
Moi drodzy, chciałbym coś powiedzieć tylko.
Nexe Rozkminił, nikt
Ale ja kliknąłem tego wołta, ja kliknąłem tego w ostatnim wołta, tylko nie wiem.
Nareszcie winek, nareszcie winek! Ej, dobra runda była, bardzo dobra runda była.
Ogólnie to dzisiejszy stream, jako że są święta, był z fundacją zrobiony Spełnij Marzenia, bo Natan napisał, że bardzo chciał wygrać i dlatego wygrał.